Witam wszystkich tutaj, y, Czerwony Orzeł kropka P L, a to jest mm, nowa seria, zagrajmy w Minecraft, single player. Y, no tak, mm, witam, to jest mój pierwszy filmik, miałem już wcześniej konto na YouTube, ale y, musiałem je us-, usunięte zostało przez YouTube. Y, no tak, to więc zaczynamy. Zetniemy drewno. Mm. No tak, będzie jeszcze wiele innych serii na, na moim kanale, mm, ale na razie to będzie, no to będzie taka jakby główna seria. Oczywiście będę chciał nagrywać jeszcze z, z multiplayera, pojawi się też filmik z Left four Dead, ym, dwa. Tak, mam tu Many Items, ale nie będę go używał, niestety. No, niestety chyba. Dobra, tam trudno. Zrobimy sobie sikierkę, kilof, sikierkę, mieczyk, no i kilof. Dobrze, idziemy, zetniemy to drzewo. Pojawią się też filmiki de-, z The Survival Games. Mm. No tak. Chciałbym wam powiedzieć, że to będzie pierwszy filmik na tym kanale, więc proszę o wyrozumiałość. Ym, zabijemy świniaka, chodź tu. Gram z, z modem Rei's Minimap i z Optifine'em. Nie. Może się, jeśli, jeśli byście chcieli, no to powiedzcie, z jakimi modami mam grać. Mm. No, no, no to, to by było na tyle z, z tym, co teraz chciałem powiedzieć. Wykopiemy jeszcze trochę drewna. Tak, jeszcze... Wow! Jakaś dziwna dziura z, yy, się zrobiła tutaj. Nie wiem, pierwszy filmik może... Wiem, że będzie na pewno bardzo krótki.
Dobra, na razie tyle drewna powinno wystarczyć. Pójdę gdzieś tam. E, z-, zrobię jakąś, jakiś prowizoryczny dom. No i za-, myślę, że, że zakończę ten odcinek. Mm, ten odcinek będzie w miarę krótki. Prawda? Dobra, to będzie. To będzie na razie nasz dom na pierwszą noc. E, później się oczywiście coś jeszcze zrobi. Będą różne filmiki z FIFA, z... No i piszcie, piszcie, co byście chcieli, żebyś, co, chcie, co chcielibyście widzieć na moim kanale. Yy, no tak, to by było na tyle z tego. I jak nagram ten filmik, yy, skończę nagrywać ten filmik, to myślę, że zrobię filmik z The Survival Games, bo no lubię, lubię po prostu kręcić The Survival Games, lubię grać na The Survival Games. Pewnie będą też filmiki z The Hunger Games. Yy, no, oczywiście, yy, jeżeli, jak, jeżeli byście chcieli mieć ze mną kontakt, no to, no to napiszcie po prostu mi na P W, a ja coś tam wykombinuję. Zrobimy, zrobię jeszcze jednego craftinga, trochę desek zrobiłem. Tak, tu crafting, zrobimy piecyk i zrobimy sobie trochę w węgla. Tak, a za ten czas pójdę, może zabiję jeszcze jakiegoś świniaka. Jak się przetopi węgiel, no to wezmę, ułożę ten... O, dużo świń. Yy, zabiję trochę świń. Myślę, że u... zrobię trochę sobie pochodni. W... No i tak zakończymy pierwszy odcinek. Drugi odcinek myślę, że nagram jutro. Na, nagrywam na nowych słuchawkach. Więc no tak. I, i będziemy w drugim odcinku, myślę, że już, że już zrobimy sobie dom. Kopalnię w tej jaskini też zrobimy sobie. Dobra, nic. Zjem mięsko. Świnia, nie skacz. Albo skacz, jak chcesz, obojętne. Mm, dobra. Przetopiło się trochę już. Źle postawiłem piecyk. Spoko. Wyrzuciłem. Dobra, myślę, że sześć wystarczy. Tak, oświetlimy to. I kopiemy jeszcze.
O, węgiel. A ja głupi. O, ja głupi, dobra. Nic, kopiemy dalej. Mm. Mój komputer jest w miarę ogarnięty, więc... No jeżeli byście chcieli po prostu mm, z innych... Mówcie po prostu gry, jakie byście chcieli. No to ja się dopasuję do tego, co by, co by byście chcieli. I co ile byście chcieli filmiki. Też by było bardzo fajnie. No i a jeszcze, no mówiłem wam już, ale pamiętajcie o tych modach, jakie byście chcieli, bo ja będę raczej kręcił z modami różnymi. Na jakich, na, na przykład mogę kręcić na G-Play Packu, na takie rzeczy, tylko powiedzcie, co byście chcieli. Prawda? Dobra, wykopię już to ostatnie i zakończę ten odcinek, bo nie wiem ile, ile już trwa, a chciałbym, no po prostu chciałbym ten, jeszcze... No dobra, i to tyle. Dzięki. To w tym momencie skończę ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapkujcie. Wszystko co chcecie, piszcie komentarze, ja z tego będę bardzo zadowolony. No po prostu chcę, żeby wam się podobał mój kanał i piszcie, co byście chcieli widzieć na kanale. Dzięki i to koniec pierwszego odcinka.